Cześć! Niedawno pokazywałem super okazję z darmowymi asetami do Unreal Engine, więc teraz czas na Unity. Co prawda Unity nie poleciało aż tak ostro, żeby udostępnić darmowe asety, ale za to mamy bardzo, bardzo duże promocje, którymi warto się zainteresować. Właśnie ruszyła wiosenna wyprzedaż i będzie trwała do dwudziestego dziewiątego kwietnia. Obniżki są tak duże, że możemy znaleźć nawet ceny zmniejszone o osiemdziesiąt procent. To co, sprawdzamy najciekawsze okazje? Na tutorsowej stronie umieściłem specjalną listę najlepszych asetów, według mnie, więc wejdź w link w opisie, aby przejść do fajnej, uporządkowanej listy asetów wartych zobaczenia. Na pierwszy ogień idzie Realistic Car Controller. Marzyłeś kiedyś o tym, żeby stworzyć grę wyścigową z realistyczną fizyką pojazdów? A co jeżeli bym ci jeszcze powiedział, że dodatkowo dostaniesz pełną destrukcję takiego samochodu? Brzmi super? Też tak uważam. Czyli dostajemy tutaj pełny zestaw narzędzi do stworzenia gry opartej o jazdę samochodem i przy okazji niszczenie tego pojazdu w efektownych kraksach. Dalej mamy Nature Renderer dwa tysiące dwadzieścia. Jeżeli lubisz naturę w rzeczywistości i w komputerze, to ten aset jest dla ciebie. Dzięki niemu dostaniesz możliwość sadzenia tysięcy roślin na swojej scenie bez obawy o drastycznie spadającą wydajność. Paczka, którą tutaj dostajesz, jest specjalnie zoptymalizowana pod rośliny, więc nie tylko będziesz w stanie wykonywać dużo ładniejsze drzewa, krzaki i trawę, ale także dodać do nich wiatr. Kolejny jest Ultimate Inventory System. Myślę, że tutaj nazwa mówi sama za siebie. Jest to po prostu bardzo rozbudowany system ekwipunku do naszej gry. Często dostaję pytania, dlaczego nie nagram filmu, w którym pokazuję, jak zrobić taki ekwipunek. Tutaj jest odpowiedź. To nie jest takie proste. Jeżeli dałoby się to łatwo zrobić, to takie asety nie miałyby większego sensu. A wychodzi na to, że cieszą się sporą popularnością dzięki wielu funkcjom i łatwości użycia. Clayxels. Jeżeli w poprzednim asecie nazwa mówiła wszystko, co trzeba wiedzieć, to tym razem wiele ci nie powie. Clayxels jest systemem modelowania bezpośrednio w Unity. Przeciągasz obiekty, które łączą się ze sobą, tworząc całe modele i animacje. Z Clayxels teoretycznie nie musisz umieć programów typu Blender, aby wymodelować własne obiekty do swojej gry. Po prostu wszystko zrobisz od razu w Unity. Czas na Grabbit. Jest to bardzo ciekawe narzędzie do rozrzucania przedmiotów po scenie. Zamiast męczyć się kilka godzin ustawiając każdy przedmiot po kolei, w Grabbit możesz włączyć oddziaływanie fizyki tylko na poszczególne obiekty i ułożyć je tak jak chcesz, albo rozrzucić w niekontrolowany sposób. Wybór należy do ciebie. No i mamy TileWorldCreator trzy. Tworzenie światów jest super. Tylko co zrobić, gdy świat jest bardzo duży albo musi być za każdym razem nieco inny? Wtedy do gry wchodzi proceduralne generowanie świata. TileWorldCreator trzy nie tylko wygeneruje za ciebie cały świat, ale także pozwoli ci w łatwy sposób dostosować zasady, jakimi ma się kierować przy tworzeniu mapy i da możliwość dopasowania asetów, z których ta mapa będzie powstawała. Dzięki temu bez problemu będziesz mógł wrzucić do niego własne obiekty, aby wszystko wyglądało dokładnie tak, jak chcesz.
Doszliśmy do Top Down Effects. Robisz grę R P G albo slashera? W takim razie ten asset jest stworzony specjalnie dla ciebie. Dostajesz tutaj potężną paczkę efektów czarów i wybuchów. Jakość tych symulacji cząsteczek jest po prostu niesamowita. A z tym assetem możesz je dodać do swojej gry jednym kliknięciem. No i kto teraz powie, że Unity jest brzydkie? R P G Builder. Przed chwilką sprawdzaliśmy efekty czarów, więc teraz czas na prawdziwy kombajn. R P G Builder powstał po to, abyś mógł w jak najprostszy i jak najszybszy sposób stworzyć swoją własną grę R P G. Znajdziesz tutaj bardzo dużo gotowych funkcji i systemów, dzięki czemu będziesz mógł skupić się na tym, co jest najfajniejsze – wymyślaniu i tworzeniu własnej, niepowtarzalnej gry. A w połączeniu z Top Down Effects, którego poruszaliśmy nieco wcześniej, robi się po prostu cudowny zestaw. Zbliżając się do końca, trafiamy na Castle Valley Collection jeden. Wychodzi na to, że nie tylko Unreal Engine posiada asety stworzone z użyciem fotogrametrii. W tej paczce znajdziesz masę różnego rodzaju skał i kamieni, które zostały zeskanowane i przeniesione do Unity. A skoro do gry wkracza fotogrametria, to możesz być pewien, że ich jakość będzie najwyższych lotów. I ostatni aset na dzisiaj. Blocks Engine dwa. Słyszałeś o programie Scratch? Wiele osób mówi, że ma świetny i prosty system programowania za pomocą bloczków. Dzięki temu asetowi możesz dostać ten system bezpośrednio w Unity. Co to dla nas oznacza? Oznacza to tyle, że zamiast programować pisząc kolejne linijki kodu, możemy układać kolorowe klocki, łącząc je ze sobą i w ten sposób tworzyć logikę do naszej gry. Brzmi naprawdę ciekawie. No i koniec. Chociaż to, że dotarliśmy do końca naszej listy dziesięciu najciekawszych asetów, wcale nie oznacza, że nie ma innych bardzo interesujących asetów. Odwiedź tutorsową stronę, na której umieściłem zdecydowanie dłuższą listę. Może tam znajdziesz coś dla siebie. Linki do wszystkich pokazywanych dzisiaj asetów znajdują się na stronie i w opisie tego filmu.